Dni Wydziału Inżynierii Produkcji to święto w SGGW, podczas którego studenci dominują na swoim wydziale. Od 5 lat konferencje, które otwierają Dni Wydziału, mają charakter międzynarodowy. Studenci z zaprzyjaźnionych uczelni z całej Europy przyjeżdżają prowadzić zajęcia panelowe, wygłaszać referaty i integrować się podczas wieczornych spotkań przy ognisku. O Dniach Wydziału Inżynierii Produkcji opowiada Maciek Banasiak, przewodniczący samorządu wydziałowego.
Dni Wydziału Inżynierii Produkcji jest to nasze coroczne święto, które organizuje samorząd studentów WIP, Koło Naukowe WIP oraz dziekan. W tym roku dodatkowo wsparł nas Rada Uczelniana Samorządu Studenckiego. Oczywiście co roku również wspiera nas rektor w tym. Podczas Dni Wydziału organizujemy międzynarodową konferencję studencką na temat problemy inżynierii rolniczej leśnej. Wieczorem oczywiście dla wszystkich studentów WIP organizujemy jak co roku grilla połączone z zabawą taneczną. Także będzie moc atrakcji w tym roku. Odwiedza nas firma Dewald, która przygotowała dla nas konkursy z nagrodami, zagra dla nas Kupczyk Band i oczywiście zatańczy dla nas rewia tańca SGGW.
Międzynarodowa konferencja przyciągnęła w tym roku studentów m.in. z Węgier, Turcji, Czech i Słowacji. Dziekan Wydziału Inżynierii Produkcji, profesor doktor habilitowany inżynier Andrzej Chochowski podkreśla, że z dniami WIP-u związanych jest wiele tradycji. O jednej z nich opowiada ze szczególną uwagą.
Tradycyjnie też otwiera konferencję studencką prorektor do spraw dydaktyki i tradycyjnie pani prorektor, no tak się składa, że mam już drugą kadencję pani prorektorem do spraw dydaktyki jest pani profesor Chutkowska i ona myślę, że tak, że z wielką radością bierze udział w otwarciu tej imprezy wydziałowej. Także wieczorem będzie dzisiaj rozpalać to ognisko. No, na tym ognisku wręczane są nagrody, ale także studenci organizują różnego rodzaju konkursy, czasami śmieszne, czasami dość poważne, no także wyłaniają w poszczególnych kategoriach zwycięzców. No, staramy się uhonorować przede wszystkim gości.
Jednym z wielu referatów, który przyciągnął studentów na konferencję, była analiza zużycia energii wody w ubojni drobiu, przedstawiana przez studentkę Wydziału Inżynierii Produkcji.
Była to prezentacja oparta na badaniach, które prowadziłam 2 lata temu do swojej pracy inżynierskiej. Pokazałam technologię produkcji drobiu, wyniki regresji, także różne wnioski i podsumowanie.
Wyniki badań i ich analiza zaprezentowane podczas Dni WIP z pewnością wzbogacą branżę studencką o nowe dokonania naukowe. Mariusz Piątek, SGGW TV.